Cześć! Mam dzisiaj dla Was dziesięć pytań. Postaraj się zatrzymać na chwilę i zobacz, czy odnajdujesz siebie przy którymś z tych pytań. Pierwsze. Czy chciałabyś, aby Twoje grube uda i oponka na brzuchu przeminęły bezpowrotnie jak pandemia wirusa w koronie? Drugie. Czy chciałabyś, aby liczenie kalorii przestało zawracać Ci gitarę? Trzecie. Czy chciałabyś wiedzieć, która z bajek o dietach cud jest prawdziwa? Rozważmy to. Kubuś Puchatek. Nie. Objada się dietą wysokowęglowodanową, ma insulinooporność, objada się kompulsywnie, zakrawa mi to na masochizm. Może Baba Jaga? Nie, jest sucha i nieodżywiona, do tego kontrolująca. Pewnie ma skłonności anorektyczne. Świnka Pepa? Nie, o wszystko pyta rodziców albo dziadków, nie potrafi zadbać o siebie. Wymaga wielu lekcji o dojrzałym samostanowieniu. Czwarte. A może zajadasz słodycze pod osłoną nocy, gdy domownicy śpią? A ty za dnia udajesz, że jesz tyle co ptaszek, żywisz się jedynie okruszkami? Piąte. Może większość twojego czasu marnujesz na ukrywanie tłuszczu w niezbyt wygodnych dżinsach? Plecy urosły ci jak u mężczyzny, a ty nadal tańczysz przed lustrem być kobietą, być kobietą? Szóste. A może twoja wewnętrzna bogini, twoja osobista piękność ledwie zipie pod nadmiarem tłuszczu, a ty mówisz do niej, siedź tam, to tylko Hashimoto. Siódme. A może odłożyłaś swoje marzenia na kolejny rok? Bo dzieci, bo mąż, bo praca, bo brak pracy, bo wirus. A twoja frustracja rośnie, a wraz z nią twoje cztery litery? Ósme. A może myślisz, że diety są drogie i na odchudzanie trzeba kupę kasy? Zastanówmy się. Żeby schudnąć, trzeba jeść mniej. Mniej jesz, mniej kupujesz i kasa zostaje. To takie proste. Aż nie wypada, żeby dotyczyło to świata dorosłych. Dziewiąte. A może od dawna już chcesz coś zmienić w swoim życiu? Wszystko cię wkurza. Sąsiad, pies sąsiada, koleżanka na pewno mniej waży od ciebie. Dzieci jawią się jako małe potworki, a mąż jakiś taki brzydszy niż w dniu ślubu? Dziesiąte.
A może pamiętasz siebie, małą, radosną, tańczącą, sprytną, wygadaną? Tylko potem poszłaś do wielkiego świata, gdzie to wszystko już nie miało wzięcia. Może nawet nie wiesz, kiedy z pięknej kobiety w kwiecistej sukni stałaś się korporacyjnym szczurem w schludnym mundurku z ziemnistą cerą. Jeśli przy którymś z tych dziesięciu pytań Twoje serce moc-, mocniej zadrgało, zapraszam Cię do procesu rozwoju osobistego ze szczególnym nastawieniem na odzyskiwanie zdrowia i pięknej sylwetki. Beata Kowalska, psychodietetyk, powrót do natury.